Siemano wszystkim, z tej strony Mister, witam was w pierwszym odcinku Dragon Nest. E, myślę, że to będzie smocze gniazdo, jak się nie mylę po przetłumaczeniu. E, jak widzicie, gra M M O, czyli coś, czego jeszcze nie było na moim kanale. E, postanowiłem, że zagłębię się trochę bardziej właśnie w tematykę gier M M O. E, I właśnie pierwszą grą, którą chciałbym przetestować przy was i trochę pograć i zaprosić was do gry, właśnie będzie Dragon Nest. Mam nadzieję, że mm, będziecie chętni zagrać ze mną, przynajmniej fajnie by było. E, tak jak widzicie, mamy do wyboru jeden serwer, musicie sobie stworzyć konto. Gra oczywiście jest darmowa, e, także wbijamy na serwer na szybko. Pokażę wam co i jak. Mamy jedną postać, e, Warriora. E, można oczywiście stworzyć nowe postacie, mamy cztery postacie do wyboru. E, wiem, że będzie update i dojdą nowe postacie, także zaprezentujemy na razie kto jest. E, czyli tak, pierwszy od lewej będzie kleryk. E, myślę, że takie, mm, nie wiem, porównanie do mnicha byłoby dobrym, do, dobrym porównaniem. A, Boże, się wysłowić coś nie mogę. E, pierwszy raz tak naprawdę prezentuję grę M M O dla kogoś. Przeważnie raczej grałem sam. I właśnie druga postać to jest Warrior. Oczywiście poszedłem na niego, ponieważ ma dużo siły i myślę, że dosyć fajnie będzie się rozwijało. Do tego fajny ma miecz, także to był, to był atut, dla którego wybrałem tę postać. Także mamy dwóch facetów i dwie kobiety. E, pani Sorcerer, e, czyli zwykły magik, jakby na to nie patrzeć. I oczywiście ostatnia postać będzie to, jak się nie mylę, łucznik. Także dosyć fajnie prezentują się postacie, takie typowo japońskie, duże oczy, w miarę duże głowy i małe ciała, także fajnie i naprawdę fajnie można oczywiście tutaj pozmieniać wszystko, co tylko będziemy chcieli. E, różne kolory, różne fryzury i każdy znajdzie coś dla siebie. E, także ja powrócę do swojej postaci, nie będę tworzył nowej, bo nie ma sensu. E, z tego, co do, same, do tej pory zauważyłem, e, gra jest dosyć prosta. O, i oczywiście muszę wpisać mój kod, także tutaj zobaczycie czarny ekran teraz, to jest zabezpieczenie numer dwa, które też chciałbym wam pokazać. E, gdy stworzycie już swoją postać, możecie właśnie wygenerować sobie już w grze e, hasło, także tutaj są po prawej stronie randomowe liczby. Ja sobie teraz to wpiszę, wy będziecie mieć przez chwilkę czarny ekran tutaj. E, także już wprowadzam swój kod. E, cholera, i trzeba będzie tylko odnaleźć i... O, jest git. I teraz macie do wyboru e, channel, na którym chcecie grać. Ja oczywiście gram na dziesiątce, także zapraszam wszystkich. E, z tego co wiem, musicie wybrać sobie faceta, jeżeli chcecie grać ze mną w tym samym mieście. Albo Warriora, albo właśnie chyba kleryka. Nie jestem pewien właśnie, jak one się tutaj mieszają. Także na pewno ktoś w komentarzach wam pomoże co i jak. I oczywiście święcą nam reklamę od samego początku, nowości, co się zmieniło, co można, co można zdobyć jeszcze w grze. Ja mam na razie Level dziewiąty. Mm. Jak gra? Gra wygląda naprawdę przyjemnie. Fajnie się nią steruje. Jedyne co mi się podoba, to właśnie te szybkie takie skoki są. Ale z drugiej strony przydatne są, ponieważ... E... Oj, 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 widziałem spadki F P S-ów i to dosyć, dosyć mocne. A gra nie, nie wygląda jakoś fantastycznie, żeby obciążała. Może przez połączenie z serwerem, e, ponieważ miałem ostatnio problem z internetem. <clears throat> Także to jest pierwsze miasto, do którego traficie, jeżeli wybierzecie moją klasę, czyli wojownika. E, zapoznacie się z kilkoma N P C-ami, którzy będą dawać wam zadania. I co jest fajne w zadaniach? Jak widzicie, po prawej stronie macie te zadania do wykonania. Od razu wam pokazują strzałeczki, w którym kierunku trzeba się udać, także to jest wygoda. Nawet jeżeli zapomnicie, co macie zrobić w danym zadaniu i gdzie się udać, one będą wam wskazywać dokładną drogę. Oczywiście mamy dostępną mapę, także to jest naprawdę przydatne. I oczywiście mapa całego świata. Ja na razie znajduję się tutaj e, i muszę się dostać dalej, także pewnie będę zwiedzał cały kontynent. Eee, I myślę, że pogram sobie troszeczkę jeszcze, jeszcze przez te kilka dni i chyba dobiję sobie kilka leveli. Także jeżeli chcecie, jeżeli będę tylko w grze i macie na to ochotę, możecie mnie dodać do znajomych. Eee, także nie męczcie, kiedy będę w to grał i tak dalej. Po prostu jeżeli będę grał, no to i, i zobaczcie, że jestem, dodawajcie bez problemu, żaden problem. Ja się nie obrażę. Jak to się cholerstwo otwierało? Hm. A, już wiem. Dostałem jakiegoś e, maila. dwadzieścia siedem, bla bla bla, czy nic ciekawego. Jakiegoś maila mam. Do ulepszenia itemków dostałem od kogoś. O, dziękuję bardzo. Zaraz odpowiemy. Dzięki serdeczne. Hehehe, jak fajnie. E, dobrze, retrieve, retrieve, retrieve chyba. Nie wiem, wybaczcie, mój angielski leży, nie używałem tego języka od bardzo, bardzo dawna. E, jak widzicie, w samym mieście nie mam na razie dostępnych żadnych questów, ponieważ wszystkie wybrałem. E, jak będą jakieś questy, możecie to właśnie na mapie zobaczyć sobie, gdzie co jest i oczywiście podejść do N P C, nacisnąć chyba Q też można, jak się nie mylę. Q? Tak, oczywiście Q też działa. Także fajna sprawa. Chwila, mam jeszcze jednego maila. W takim wypadeczku. Mm, bla, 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 to nie. I coś tu jeszcze było. Aha. To jest coś chyba z... Tak, od twórców, że coś tam jakieś pierdoły są i można coś zdobyć. Dobra, to mnie na razie nie interesuje, na pewno nie będę nic chciał, na razie nie chciał tutaj kupować. Zobaczymy, co będzie dalej. Tutaj mamy pierwszego N P C, który na, nas wszystkim zapozna. Ładnie to wygląda, naprawdę bardzo fajnie. Tu jest N P C, który pozwoli wam na szybkie przemieszczanie się.
O, już mogę się przemieszczać nawet. Wcześniej to było niedostępne, czyli gdy dobijecie level dziewiąty e, i pogadacie z kolesiem, który tutaj stoi przy tym budyneczku, o właśnie ten, który się pojawił, e, będziecie mieli możliwość szybkiego przemieszczania się. Jak widzicie, już troszkę graczy się tutaj pojawia, jest godzina piętnasta, e, także nie wiem, ile jest polskich graczy na serwerze, e, ale wiem, że zagraniczni gracze często pomagają, jeżeli są jakieś problemy z questami i dosyć łatwo z nimi nawiązać kontakt. Także bardzo chętnie wypełniają razem z nami zadania. Jak widzicie, ja się posługuję na razie toporem. Może wam pokażę, co ja mam w ekwipunku. Chwila, który to był przycisk P. Na razie mam pozakładane jakieś amulety, naszyjniki, pierścionki, kolczyki, Bóg wie co. To wszystko dodaje mi jakieś tam oczywiście pomoce przy, przy mojej postaci. E, tu mogę chyba postać ubierać osobno, także ona ma jeszcze inny wygląd wtedy. Fajna sprawa. E, aczkolwiek jeżeli się mylę, możecie mnie całkiem śmiało poprawić. Naprawdę nie mam dużego doświadczenia z tą grą. E, grałem zaledwie może z dwie godzinki. E, także nie leciałem na łeb na szyję. Ale przejdźmy kawałek dalej. Zobaczymy, co tu się będzie działo ciekawego. <clears throat> Jedyne, co boli w tej grze, to, że jest liniowa troszeczkę. E, ponieważ wybieramy coś, mamy po prostu zdobyć to albo zabić coś i na tym się praktycznie kończy nasze zadanie. Jak widzicie, quest od razu zmieniają swoje pozycje, także jeden quest mam na wprost i tutaj mógłbym się wybrać, a jak się nie mylę, chyba zawsze mogę wrócić albo i nie mogę, także na razie nie będę chciał się wybierać. E, tutaj jest rzecz, e, która będzie wam potrzebna do questów w przyszłości. E, także fajna sprawa, ale co wam mogę teraz zademonstrować? Jak widzicie, już mogę atakować. E, I to jest podstawowy atak, który składa się jakby z trzech ciosów, czyli cięcie, slash i właśnie jakiś obrót. E, dosyć fajna sprawa właśnie z tym toporem. Wygoda. Plus dodatkowo jeszcze mamy atak numer jeden, który po prostu napieprzasz pięścią.
Heavy Sledge!
E, silne uderzenie.
Impact Wave!
Atak od spodu, który świetnie wygląda. Plus jeszcze pchnięcie wroga i podbicie.
Circle!
I atak ostateczny, czyli takie ulti. Naprawdę fajna sprawa. Fajnie się to demonstruje i demonstruje się ta. Um, fajnie się to przedstawia. E, co jeszcze? Co jeszcze? Czekam na walki P V P. Walki P V P są dostępne prawdopodobnie od piętnastego levelu. Także muszę sobie jeszcze trochę levelu nabić. Jeżeli macie ochotę, to zapraszam do zagrania. Wiem, że dzisiaj jest krótki odcinek, ale muszę przemyśleć, co ja będę chciał pokazać dokładnie w tej serii, ponieważ mm, to jest pierwsze moje takie spotkanie z grą M M O, e, które będę chciał pokazać bardziej. E, domyślam się, że będziemy mieli możliwość później dopiero tutaj przejścia. A jak na razie jest tu ściana dla mnie, także troszeczkę lipa. Widzicie, jestem troszkę odcięty, ale znając życie, tu się pewnie pojawi portal, ponieważ tak przeważnie w grach M M O jest. E, na kanale pojawią się jeszcze różne tytuły, także to będzie seria zatytułowana, nie wiem, M M O Gaming czy coś w ten deseń. Możecie podsyłać jakieś własne pomysły.
O, szewc Polak. Siema. He, he, he. I można pogadać nawet z ludźmi, także widzicie, trafia, trafiają się Polacy. Ja informację zamieszczałem ostatnio, że będę chciał nagrywać w niedzielę, także przepraszam wszystkie osoby z Facebooka, e, które czekały na mnie, ale wtedy zrobiłem live'a i e, no nie wiem, po prostu jakoś na live'ie zostaliśmy e, i net niestety zaginął mi na dwa dni, także dzisiaj dopiero miałem okazję nagrać cokolwiek z tego. E, także jestem zadowolony z tego, że jednak mogę wreszcie wam pokazać grę. Na pewno widzieliście grę już na innych kanałach, e, przynajmniej na jednym z kanałów, pana Brodacza. E, właśnie on mnie zachęcił do tej gry. Widziałem to na live'ie, gra mi się spodobała, po prostu pobrałem i zacząłem grać. Także mam nadzieję, że dołączycie do mnie. O! Elu. O, i widzicie, od razu pokazała się informacja. Heh. Powiedz siema do YouTube. Hahaha, jak miło. Ktoś mnie właśnie dodał do znajomych. Fajnie, że informacja się pojawia, że ktoś mnie właśnie dodał. Eee, ja chyba też mogę dodać tę osobę. Inspect, party, trade, add friend. Yes. Ha. Dobra, to ja będę kończył. Także możecie mnie zapraszać. Oczywiście nick misterce. E, channel dziesiąty, serwer jest chyba tylko jeden. Także jeżeli chcecie grać, link macie w opisie. E, mam nadzieję, że spotkamy się tu w większej grupie. Nie wiem, na ile osób można zrobić party. E, mam nadzieję, że będzie dosyć, dosyć pokaźne, przynajmniej na osiem osób i coś się będzie dało z tym zrobić. E, a jak nie, to myślę, że jakieś duele będziemy sobie robić P V P. Także ja się z wami żegnam, jestem super blondynem. Moja postać myślę, że na razie wygląda dosyć kiepsko, ale zobaczymy, jak będzie za miesiąc, dwa wyglądała. Ponieważ gra dosyć jest ciekawa, mimo iż jest trochę liniowa, czyli zdobądź to, zdobądź tamto, przejść od punktu A do B i powróć, to gra się naprawdę przyjemnie, także myślę, że dobra rozrywka nawet na godzinkę, dwie dziennie, jeżeli nie mamy co robić albo jakoś chcemy stracić czas. Także ja zapraszam Was do rejestracji i myślę, że będziemy dobrze się bawić grając. Także jeżeli macie jakieś pomysły, bądź pomocy, bądź wiecie, jak ta gra działa dokładnie, to jestem otwarty na nie. Także e, myślę, że ugadamy się jeszcze co i jak. Jeżeli będę chciał nagrywać i kto będzie chciał ze mną wystąpić, to na pewno na T S pogadamy. Także do zobaczenia i miłej gry życzę wszystkim. Pa, pa!